W takim razie tutaj w imieniu naszego pana prezesa Krzysztofa Pabicha przekazuję państwu kluczyki, kartę do tego samochodu. Życzę szerokiej drogi i oczywiście emocjonujących wyjazdów.
Z niekomaną radością przyjmuję i wierzę, że będzie dobrze.
Dziękujemy serdecznie i do zobaczenia.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Do widzenia, dziękujemy.
Wiesz, człowiek się czasami czegoś dowie.
Pozna nowych ludzi. Sprawy, o których nie mieliśmy pojęcia, na przykład w ogóle, że się w danej miejscowości coś takiego dzieje, że tacy ludzie są.
czasami
Tak.
No.
Sympatyczni, gościnni.
tak, Oczywiście, to jest zawsze ciekawe.
No a dzisiaj jedziemy Właśnie do tej Leżenicy. To mała wioseczka w naszym powiecie pilskim, której mało kto zna i wie. I tam jest taki ciekawy pan
No i
sołtys, który nam opowie o tej wsi i o jego dziejach, co tam robią, jak żyją.
Spodziewamy się ciekawego spotkania.
Jedź, człowieku, jedź.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A my witamy gospodarza Leżenicy.
Witamy. Witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Uniwersytet Trzeciego Wieku, Klub Motoryzacyjny wita w Leżenicy pana sołtysa.
Dziękuję i witam serdecznie.
A, tu byśmy trafili, no bo żurawie.
Marek,
patrz, Marek, kręć żurawie.
Tak jest.
Możemy zanieść?
Tak, bardzo proszę.
Bardzo nam miło, jesteśmy w Leżenicy u pana sołtysa Mieczysława Dubowy. Pan Mieczysław opowie nam o wiosce, co tu robi, jak tu żyją ludzie i czym się zajmujecie w ogóle.
No, Leżenica to jest mała wioska. 47 numerów. Jak dawniej mówili, 33 dymy. 33 dymy były w 1648 roku, jak dobrze pamiętam, to bardzo mało się rozbudowało. Kiedyś ta wieś należała do powiatu ujsko-pilskiego. Wiele rodzin szlacheckich tu dzierżawiło te sołectwo, ale taka najbardziej, co się zapisała w historii, to rodzina Buszów, Busz, którzy to przez kilkadziesiąt lat dzierżawili tą wioskę i należał do nich jeszcze młyn, nie?
Jakiś majątek był, znaczy się w rodzaju pałac czy...
Tak, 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 to tam kiedyś było. Ale to taki na zasadzie takiego domu, no jak Do dzisiaj on tam istnieje, ale tego już nie widać, bo to jest przebudowane.
Dworek.
Także to tyle, jeżeli chodzi o historię. A jeszcze może skąd nazwa Leżenica?
No właśnie.
Leżenica dlatego, że leży niżej. Jak państwo żeście jechali, widzicie, z każdej strony jest pod górkę, a Leżenica, Tak.
no, w dołeczku. Leży sobie.
Tak.
W dzisiejszych czasach to jest bardzo dobre, bo wody gruntowe są bliżej.
Kurde, nazwa mi uciekła. Chyba Ryga wtedy się nazywała. Ryga.
Ta wioska.
W każdym bądź razie tak, leży niżej, dlatego tak jest. No mamy tutaj kościółek z 1855 roku, który powstał na miejscu starego kościoła drewnianego. Nie znalazłem jego historii, czy on się spalił, czy go rozebrali, nie wiem, nigdy się tego nie dowiedziałem. No i mamy jeszcze jedną figurę, mamy trzy figury, ale jedna jest zabytkowa, nie? Jak się wyjeżdża na Piłę.
Jak to się stało, że pan został sołtysem? Namawiali pana, czy...
Sołtysem, ja zawsze lubiłem być w terenie z ludźmi, także mnie wiele nie trzeba było namawiać.
A, no to
ale to takie przejście, bo pierwszy raz byłem radnym w 2002 roku do 2006, później przegrałem. No i wtedy zaproponowano moją kandydaturę na sołtysa. No wystartowałem, wygrałem i tak jest. Sołectwo to jest jednostka pomocnicza samorządu terytorialnego dla gminy Szydłowo. To tak najogólniej mówiąc. W terenie takie drobne jakieś tam inwestycje z Funduszu Sołeckiego, zebrania wiejskie. Kiedyś żeśmy zbierali podatki, teraz już tego nie ma, bo żeśmy to zlikwidowali jako rada. No i tak ogólnie problemami, jak ktoś ma jakiś problem, przychodzi do sołtysa, jak ktoś gdzieś przyjeżdża z zewnątrz, coś chce.
Reprezentuje.
Tak, to reprezentuje dane sołectwo. No tak ogólnie mówiąc.
A możemy się dowiedzieć, z czego żyją mieszkańcy? Jakieś zawody, czy to rolnictwo jest, czy...
No z pracy najemnej przede wszystkim, bo niby wieś rolnicza, ale już nie jest rolnicza. Kiedyś była, teraz zostało tylko dwóch gospodarzy, dwóch braci. Jeden ma emeryturę i ma gospodarkę, a drugi pracuje i ma. Także tak, żeby coś, jakaś hodowla, coś, nie ma u nas już, nie ma.
A te ziemie wkoło, które po rolnictwie, to kto uprawia?
Największym właścicielem jest pan Marek Michalski. On ma tutaj po PGR-ze, po Nowym Dworze, tak? No i mieszka tam w tym zamku, w Firamie, nie? No i on właśnie też z tego względu ileś lat temu zadzwonił, że chciałby trochę pomóc. No sam się odezwał i tak do tej pory to trwa. No. Druga rzecz, jaką się zajmuję, to która mi zajmuje bardzo dużo czasu, to klub sportowy właśnie ten, którego stworzyłem 24 sierpnia 2005 roku.
Jestem tutaj od sprzątaczki do prezesa, zajmuję się wszystkim. Na każdym.
A klub sportowy piłkarski.
Piłkarski, tak. O, tutaj proszę, to było chyba dziesięciolecie. Jest taki Dubowy jego klub. <laughs> Wyciąłem sobie, bo tam gdzieś ktoś opisał. No to było to, później takie tutaj mamy.
Pierwsza wygrana
Pierwsza wygrana z Kaczorami, jak awansowaliśmy do A-klasy w Szydłowie. No, to było fajne.
Czyli? No, czyli
Ten pan, co tam opisuje, Markowski, to właśnie w Kaczorach jeszcze wtedy grał w piłkę nożną. Także tutaj takie coś. Szydłowo bardzo rozreklamowany klub i no, zacny jak na naszą gminę, ale też w ostatniej minucie udało im się zremisować z nami kiedyś. Także, a największym takim osiągnięciem naszym uważam, że jak wygraliśmy w Pucharze Polski z Pogonią Łobżenica, a oni byli w czwartej lidze. My w A-klasie. To jest kilka klas niżej, a jednak no, o, historyczny sukces.
Co pana skłoniło do tego, żeby zacząć budować ten klub?
Młodzież podpowiadała, a w sumie to jestem wielkim kibicem piłki nożnej, takiej lokalnej. No i wymyśliłem sobie, a młodzieży wtedy było dość sporo, że na wieś Leżenica i Nowy Dwór zbiorę tyle chłopaków, gdzie jest ten mój okręg wyborczy i stworzę klub. No i stworzyłem. No udało się jakoś załatwić, że zbudowaliśmy te boisko. Było bardzo małe, bo wójt ówczesny Marciniak się nie zgodził na duże. Zrobił 90 na 45. Ja po 2 latach chyba na własny koszt powiększyłem o 14 metrów, żeby było w miarę takie. Brat mi pomógł, bo miał transport, ma do dzisiaj tam ten skup złomu w Szydłowie, miał te ciężkie samochody duże, ziemię woził i grabie i żeśmy robili z młodzieżą, równali wszystko.
No bo to trzeba było własnoręcznie robić.
Tak, tak, wszystko własnoręcznie.
Dlatego mówię, i to jest wtedy satysfakcja.
Tu całe te boisko było wygrabione ręcznie przez nas.
A jacyś sponsorzy są tego, bo wiem, że tu pieniążki
No bo
Jest pan Marek, nie wiem, czy mogę używać jego nazwiska, bo nie zapytałem.
potrzebne są na to.
Jest jeden, pan Marek Michał, no w sumie jest dwóch, bo jeszcze jest pan Przemek Lewandowski, on to nie zabrania, słynny kominiarz w Pile, nie wiem, czy państwo znają.
Aha, tak.
No on tam w tym roku przyszedł, w tym sezonie i pomaga, nie?
Bo zajechaliśmy pod szkołę i patrzymy, że tam dzieci nie ma. Ta szkoła już nie istnieje w ogóle?
No nie istnieje od kilku lat. Ta szkoła to też ma swoją historię, bo był taki nauczyciel, dyrektor szkoły późniejszy jak pan Tadeusz Mrozik, który bardzo zabiegał o to, żeby wybudować szkołę w Leżenicy. No i udało się dopiąć wszystkie tamte sprawy, no ja jeszcze tutaj nie mieszkałem, podopinał i ludzie w czynie społecznym z Leżenicy postawili tą szkołę. No oczywiście był ktoś tam, kto kierował, był tam materiał od państwa, tak, ale budowali to ludzie.
Ma odpowiedzialny właśnie.
Tutaj No, w czynach społecznych. Kiedyś to było modne.
Bardzo.
Znam to też. Wiele szkół tak powstało, które już w tej chwili nie są szkołami, nie?
Także w 1970 roku we wrześniu otworzyli. Kurde, chodziły dzieci z Nowego Dworu, z Gądka i z Leżenicy.
No proszę.
A w tych wioskach pegenowskich kiedyś to bardzo dużo dzieci się rodziło, nie? Także ta szkoła pękała w szwach. Mimo że była w Róży, mimo że była w Pokrzywnicy. W Pokrzywnicy była chyba do czwartej klasy. Później Szydłowo, to mimo wszystko to było ośmioklasowa.
No
O, tak pokażę jeszcze, jak wyglądała Leżenica. To jest ta droga, co państwo kiedyś jechaliście przede mną, zanim ja zostałem radnym, sołtysem. No, ta droga, ale tutaj jeszcze Jurek Sawicza, poprzedni radny, poprzedni przede mną, też się bardzo starał o tą drogę. Później te chodniki, w tamtą stronę te chodniki, to wszystko, ta obwodnica taka z asfaltu, to wszystko zostało już tu za mojej kadencji, nie?
No.
Tutaj koło parkingu przy kościele powstanie w tym roku, bo mam na to 70 tysięcy w budżecie gminy, powstanie piękny plac zabaw, taki już dla dzieci takich trochę starszych, nie? No, takie różne tam rozwiązania, nie wszystkie, co tu są, nie?
Ale wybierzecie
Ale wybierzemy, no coś takiego. Miałem w głowie kiedyś, żeby sobie lasek posadzić i mam kawałek lasu. Bo tam jest, ja mam tu 5000 metrów prawie, pół hektara prawie podwórka. No. Jest mur przykościelny i chcielibyśmy go naprawić. Pieniążki, wydaje mi się, że zebrałem na tyle, na ile potrzeba, tylko nie możemy znaleźć wykonawcy, bo jest to jednak ciężka robota, duże kamienie.
To musi być ktoś, kto umie budować murki.
Nie człowieka, który by chciał to zrobić, a to jest nawet już takie, podparłem tak kołkami, bo to zagraża życiu komuś, nie?
mamy
Jakby dziecko by podeszło czy coś.
No, no.
No, żeby może akurat ktoś zobaczy i się zlituje i się zgłosi i nam zrobi.
I będzie chciał zarobić i zrobić dobrą robotę.
No proszę. Te drzwi też są już zrobione przez ludzi, zebrane pieniądze. Odnowione ściany, te ławki, podłoga, no to już ma kupę lat, nie? Już ma kupę. To żeśmy robili w 2004 albo 2005 roku, żeby nie skłamać, to jeszcze w kościele. No to już trochę lat ma, ale tak wygodne, proszę usiąść, zobaczyć, pani usiądzie.
Ale
tak, tak, tak. Było dofinansowanie tylko do renowacji tych figur i tak dalej, ale ten remont, ściany, wszystko, to wszystko robili ludzie za własne pieniądze, nie? Leżenica i kolonia Leżenica. W tamtym roku zrobiliśmy dach. Dobrze, że udało się księdza jeszcze Adama namówić, bo teraz tak ceny poszły do góry, że dofinansowanie dostaliśmy z gminy na zabytki 85 tysięcy. Dozbierałem trochę grosza i żeśmy wymienili cały dach, bo kapało już, nie? Tak.
Także mamy piękny kościółek.
Ładny, jak na tą taką wioseczkę.
Tak. Była stara szkoła, zanim wybudowano tamtą. Tutaj się dzieci uczyły i mało było pomieszczeń, to uczyły się jeszcze po mieszkańcach, po domach i w tamtej części świetlicy, którą pokażę później.
Miejsce na zbiórki musi być.
To jest pan świetlicowy.
Już jest scena, no to już jest
super. Jest, jest. O, a te lekcje odbywały się tutaj.
Karaoke można
jeszcze, tylko to było w innym stanie, nie? Także mamy w miarę warunki, że można zrobić jakąś imprezę, nawet małe wesele.
bo tutaj
Także
Także tu jest taka kuchnia podręczna.
Tak. Albo żaluzje. No dobra.
No super, i to są wasze trochę klubów sportowych.
Tak, też. No.
Dla osób niepełnosprawnych, żeby
Tak było, a tak jest. I druga czeka do remontu, nie? Jakby drugą jeszcze damską.
Pewnie, że poznajemy.
Waldek, kogo...
Z piły, kurde. Sami znajomi.
Waldek, masz okazję kogoś pozdrowić.
Dzień dobry.
Jak w teleturnieju.
Pozdrawiam wszystkich uczciwych, prawdziwych Polaków.
Brawo ty.
Wieloletni pan konserwator tutaj, najpierw w szkole, teraz tutaj w WTZ-ach.
Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się na terenie gminy Szydłowo. Jestem dyrektorem przedszkola niepublicznego, które jest jedyne w gminie Szydłowo. Jest to mały oddział integracyjny. Wiekowo dzieci od 3 do 6 lat tutaj uczęszczają. Przedszkole jest w klimacie domowym. Mamy tutaj zajęcia dodatkowe, takie jak język angielski, hip-hop, rytmikę i katechezę. I zapraszamy wszystkich zainteresowanych, którzy by chcieli zapisać swoje dziecko do naszego przedszkola.
W tym wózku siedzi siostra i szczerzy zęby dwa. Wesoła wycieczka, już nogi bolą nas. Las krzyczy i ryczy, zagłusza siostry wrzask. Wesoła wycieczka, już uszy puchną nam. Wesoła wycieczka, wesoła, mówię wam.
Byliście
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Bardzo wygodne dzieciaczki, bardzo zadowolone.
No to teraz idziemy na wycieczkę wesołą.
I dziękujemy bardzo pani dyrektor.
Idziemy na wycieczkę.
Piła.
Czas odwróć!
Oto są tutaj billboardy, oprócz gminy Szydłowo, która stale nas dofinansowuje, gdzieś tam po drodze te firmy nam też oprócz pana Michalskiego też i pana Lewandowskiego też nam gdzieś po drodze pomagali czy pomagają. Dziękuję. Tu jeszcze mamy tu różne trofea, które zdobyliśmy gdzieś po drodze, przeważnie gminne, o Puchar Wójta, także jako tutaj sołectwo Leżenica lub klub sportowy Leżenica, chociaż zawsze, jeżeli było nawet sołectwo, to grali panowie, którzy reprezentują to sołectwo. Także mamy trochę tych pierwszych miejsc też na taką małą wioskę, także jest się czym pochwalić. A takie miejscowości jak Szydłowo, Starołubianka, bardzo duże, często z nimi wygrywaliśmy, nie?
No także super.
A teraz, drodzy Państwo, wchodzimy do WTZ-u, do pani Iwonki.
Co to jest WTZ?
Warsztat terapii zajęciowej.
A, dziękujemy.
Tak, tak, przy Caritas.
Uniwersytet Trzeciego Wieku w Pile i mamy taką grupę motoryzacyjną. Mamy samochód do dyspozycji od pana Krzysztofa Pawlika z Renault.
Tak.
Salon. I właśnie mamy w tym roku taki temat: poznajemy mieszkańców powiatu pilskiego.
Wszystkich ciekawych mieszkańców odwiedzamy.
Tak.
Cieszymy się, że jesteśmy ciekawi. <laughs> To jest warsztat terapii zajęciowej dla osób niepełnosprawnych, może tak, z niepełnosprawnościami różnymi. Funkcjonujemy na bazie pięciu pracowni, czyli mamy pracownię, tu jest komputerowo-plastyczna, stolarnia, pracownia krawiecka, na dole jest pracownia gospodarstwa domowego plus pracownia ogrodnicza. A tu przed tą tabelą, znaczy przed tą ścianką, którą stoimy, to właśnie nasze zdobycze przeróżne w różnych konkursach, olimpiadach i sportowych, i olimpiadach, <laughs> właściwie to przede wszystkim sportowych. Posiłku takiego, który organizowany jest w ramach własnego zakresu też w pracowni gospodarstwa domowego. Tam uczestnicy przygotowują i potem sobie wspólnie zasiadają i zjadają. To zapraszam tu.
Dzień dobry.
Pracownia komputerowo-plastyczna, pani Emila jest terapeutą, ma swoją grupkę. Piękne prace robią. Tu mamy piękną galerię prac, która jest zmienną galerią. Tu mamy taką galeryjkę już praktycznie stałą. Dwóch naszych takich artystów. Jedna pani, która tu malowała nasze obrazy, już nie jest u nas, bo podjęła pracę.
No i pracę Andrzeja. Mieliśmy nawet wystawę prac, także pięknie, tak, taki wernisaż był, więc wszystko było w takiej pięknej oprawie, pięknym wydaniu. Myślę, że no, uczestnicy najbardziej z tego skorzystali, bo to wrażenia były takie no, nietuzinkowe. Powstają przepiękne prace. Pod okiem terapeuty w pracowni stolarskiej robiliśmy też swego czasu dość dużo tych budek i były też zakupione przez naszego pana wójta i powieszone w gminie. Także no fajnie, bo gdzieś tam się prezentują. <laughs> Rozpoznajemy je, bo bardzo malownicze są. Te są takie surowe zupełnie, ale nasze budki były zwykle wymalowane, jakieś tam udekorowane. Część wisi tu, chociaż już są takie trochę stolarnia. Pan Janek jest tu instruktorem, tak.
Stolarnia, tak. Warsztat właściwie.
Człowiek o wielu pomysłach i o... <laughs> Materiał to pozyskaliśmy tak sobie zaprzyjaźnionej zresztą.
Jak widać Jak zresztą widać, bo wszystko jest z odzysku.
Tak. Wszystko jest z odzysku. Teraz przygotujemy, mogę powiedzieć, przygotowujemy beczkę na wodę, będziemy zbierać wodę.
Wszystko można wykorzystać, nie?
Nie mamy większej, panie Janeczku, że tak zapytam.
Nie, no raczej mało.
Sprawdzałem.
Sławuś jest mistrzem w układaniu puzli.
A tylko jedziemy gdzieś.
Sławuś, Tak, Sławuś jest mistrzem w układaniu puzli.
No, do Ustronia Morskiego.
To są jego dzieła, a już bardzo dużo poszło tych dzieł. Chcemy stworzyć taką galeryjkę na dole z puzli.
Jak długo taki obrazek układa?
Zależy, jak ma czas, ale powiem taką ciekawostkę, że on robi to w ten sposób. Bierze sobie puzzle, tylko tak spojrzy, co tu jest, odkłada zupełnie na bok pudełko i je układa bez podpatrywania. Pracownia krawiecko-rękodzielnicza, pani Ewa jest tutaj terapeutą. No nie wiem, możecie podziwiać, bo piękne torby zaczęli teraz wyszywać, szyć.
Teraz torby takie szyjemy. No.
Na manekinie jeszcze. A, na manekinie Tak.
Panowie też potrafią? Nie?
A uczysz się dopiero.
Panowie
Ja wiem, jakie to trudne.
Ja tą torbę szyłam.
No, pięknie.
Panowie sobie obserwują.
Ale panowie też no, muszą umieć przyszyć guzik, bo jak się coś wydarzy, to lepiej, żeby umieli, Sala rehabilitacyjna, właściwie nie mamy teraz rehabilitanta takiego zawodowego, ale korzystamy z tej sali, korzystamy ze sprzętu.
Przypatrują. Tak. Takie rzeczy umieli, tak.
Zajęcia ruchowe też mamy raz w tygodniu. Dogadaliśmy się zresztą z panem. Również grupę teatralną, to są rekwizyty teatralne, które teraz są wykorzystywane do na razie prób, bo trochę to pracy kosztuje, więc jak będziemy już gotowi, mam nadzieję, że na zakończenie naszego, tak w cudzysłowie nazwę roku, ponieważ w lipcu mamy zamknięty ośrodek, Zapraszamy też rodziców na zakończenie. Chcemy zrobić taki piknik jak co roku i wtedy też będą mieli okazję zaprezentowania, swoja grupa teatralna będzie miała okazję zaprezentowania tej sztuki. To jeszcze dla
A.
Piły?
owadów, to jest jakie z Piły, to nasze!
Tak.
Sami zrobiliście?
Tak?
Pracownia stolarska zrobiła hotel dla owadów w ubiegłym roku. Mieliśmy tu trochę gości w tym hotelu.
No przy UAM-ie w Pile też jest takie coś.
Myślę, że w tym roku też się zagoszczą, albo już się zagościły, nie chcą się pokazywać. Słyszycie ptaki, jak pięknie śpiewają, obudki nasze lęgowe, które teraz jesienią będą zdemontowane i odnowione.
Ale kolorowe, ładne.
Tak, one były
Nasz czas goni, także jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. Nie spodziewaliśmy się, że tu tyle takich niespodzianek.
Takich niespodzianek.
Tutaj zawraca.
dużo ciekawych rzeczy.
My bardzo serdecznie dziękujemy panu Mieciowi, że nam udostępnił, umożliwił zobaczenie tej małej naszej wioseczki. No nie tak niedaleko od Piły, ale wszystko jest tak pięknie, rzut kamieniem, jak to mówią, rzut beretem.
Rzut kamieniem.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Parę drobiazgów, przykro mi, że dla pani, naprawdę.
Ja naprawdę nie ma być pani przykro. Ja się cieszę, że byliście u nas,
Powiatu.
że zobaczyliście, co tu się dzieje, że mogliśmy się zaprezentować.
Bardzo dziękuję.
Myślę, że od dobrej strony.
A jaki?
Ja mówię, malutkie dzieci to są.
Takie mniej więcej równe, żeby były.
Tak.
Lizaki kupiłyśmy, lizaki dla dzieci do przedszkola i krówki dla
Cukierki.
Tych uczestników warsztatu.
uczestników warsztatu.
A tu zdjęcie.
I przekazujemy to na ręce pana sołtysa, który zobowiązał się przekazać dalej.
Dobrze.
Dziękujemy bardzo.
Obiecuję, że nie zjem.
Dobra.
Dziękuję serdecznie.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że mieliśmy okazję popatrzeć tutaj i zapoznać się z dokonaniami.
Działalnością przede wszystkim takiej małej wioseczki, a tyle osiągnięć, tyle różnych rzeczy.
No, pana przede wszystkim. No.
Krzeweczki piękne.
Dużo tu się dzieje, mimo wszystko. Bo człowiek jest przygotowany na to, a bo to taka niewielka mieścina, co to tu się może dziać?
2 lata temu sadziłem.
Okazuje się, że...
Tak.
A to wszystko zależy od ludzi.
Tylko i wyłącznie.
Tak.
Także gratulujemy, życzymy dalszych sukcesów, dalszej współpracy jakiejś tam.
Cześć i chwała, tak jest.
Będziemy
Nie byłbym sobą, jakbym na końcu wam nie podziękował, to jedno, ale nie zaapelował o to, żeby ktoś się znalazł i wykonał nam remont tego narożnika.
murku.
Bardzo prosimy, Leżenica prosi.
Fajnie, super. A co, masz okazję prosić.
Tak, dobra.
<laughs> Dziękujemy.
Dziękujemy.
Może by się też...
Dziękuję.
Przyjechaliśmy do Leżenicy, małej wioski, która się okazała wielka w środku. Wielka tym, co tutaj się dzieje, jak ludzie pracują, czym się zajmują. No ja jestem zszokowana wręcz tym, jak po tym, co zobaczyłam.
Zwiedziliśmy i zobaczyliśmy warsztaty terapii zajęciowej i jesteśmy pod ogromnym wrażeniem, co tutaj się nie dzieje, ile jest tych uczestników, co robią. My pod kątem naszej finezji patrzymy, to naprawdę tu się dużo, dużo więcej różnych rzeczy dzieje.
Dzieci śpiewające w przedszkolu to było dla mnie wrażenie takie super, bo zdradzę tajemnicę, że mój pierwszy zawód to jest przedszkolanka. I sobie trochę młodość przypomniałam, także super wrażenie.
Mnie się podobało wszystko, dokładnie. A przede wszystkim zaangażowanie wójta. On się sołtysa, przepraszam.
Sołtysa.
On się interesuje wszystkim, o wszystkim ma pojęcie. Zajął się renowacją kościoła, zbiórką na tą renowację, przeprowadził tą renowację, co jest najważniejsze, i kościół, ten ich kościółek wygląda przepięknie. Założył drużynę piłkarską, klub piłkarski, który prowadzi w zasadzie z niczego, szuka sponsorów, sam się wszystkim zajmuje. Byliśmy tam na boisku, to sam dopilnowywał, żeby trawa była skoszona, pokazał nam szatnię, którą sobie urządzili i trofea, które zdobyła drużyna, także przewspaniałe. A najbardziej to mnie <laughs> ujęły te dzieci w przedszkolu jeszcze raz. Z jakim zaangażowaniem one śpiewały.
Tak, tak.
Dla nas, bo to
Matko Boska.
Tak, dla gości.
Dla nas,
specjalnie dla gości.
Tak, tak.
specjalnie dla nas. I jaką długą piosenkę.
Tak, tak.
Szok.
No ale właśnie widzicie, to zależy od człowieka, który jest w danej miejscowości i jak rządzi. No pan Mieciu, wydaje mi się, to jest człowiek orkiestra.
Bardzo dziękuję, panie starosto, za wyróżnienie. Nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy, bo gdybym się spodziewał, to bym zdążył po pracy do domu, ubrałbym białą koszulę, krawat i troszkę lepiej bym wyglądał. Są takie dni w życiu, kiedy się pełni jakąś funkcję dość długo i czasami po prostu gdzieś ciśnienie schodzi i się nie chce, ale ten dzisiejszy dzień pokazał mi, że trzeba się brać w garść i poważniej zacząć traktować swoją funkcję.
Wygodnie, cicho.
Cicho.
Jestem zachwycona jazdą, a ja jestem kierowcą od kilkudziesięciu lat, więc mogę się troszeczkę wypowiedzieć na ten temat.
Zresztą tyle razy jeździłem tym samochodem, że już mam opanowane. To jest samochód dla leniwych, mówię. To wszystko dzieje się samoczynnie. Ty masz tylko trzymać kierownicę i naciskać.
I pilnować drogi. Bardzo dziękujemy za to, że mogliśmy znów skorzystać z tej naszej podróży po powiecie pilskim. Byliśmy dzisiaj w maleńkiej miejscowości w Leżenicy. Wyobrażaliśmy sobie tylko spotkanie z panem sołtysem. Co my tam widzieliśmy, to chyba przerażało nas.
Zobaczy pan na
Zobaczy pan na filmie.
Zobaczy pan na filmie.
Bardzo dziękujemy. No i w takim razie no cieszymy się, że mogliście kolejny raz przetestować nasz samochód. No i oczywiście zachęcamy do kolejnych takich wyjazdów naszymi samochodami.
Cudowna jazda. Bardzo dziękujemy.